Dzień dobry, dzień dobry.
I chcą utrzymać Bachmut, jeżeli chcą jednocześnie osłonić samorządników, które walczą na
Robaczki, powiem wam, że kurde, nie znalazłem tej kostki. Kurde, jestem zły, no nie znalazłem tej kostki.
no to będą musieli coś zrobić.
Yy, R K Swiss. Więc idę wyciąć, wydrzeć jakiś stary statyw.
Ale jeżeli
Opa, witajcie w mojej graciarni. <laughs> Tu gdzieś powinien być stary Vanguard. Jest. Lecą tła. Na łeb. Jest i stary... Kierwa, wszystko leci. Nie da się z tą kamerką. O, jest. Jest dziot. Jest dziot. Już tu dzioda bierzemy. O. A pasuje mi zrobić timelapsika.
Że była w stanie osiągnąć jakieś jednak większe
Timelapsika pod...
Zapraszam na horyzoncie
Yy, pod, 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 pod. Co ja się nie mogę wysłowić dzisiaj?
przez pana redaktora przestępców uciekali z zakładów karnych i wykonano jeszcze
Chyba przez te kudły, przez tą fryzurę. <laughs> Wiem, jest okropna. E, robaczki, co ja tu miałem na myśli?
mięso armatnie.
E, pod te nasze vlogi, pod ten kanał, pod borowy kanał. Chcę sobie zrobić tutaj jakiś timelapse e, pod ekran końcowy z balkoniku. Także coś ich tutaj zaraz wymyślę. I myślę, czym to zrobić. Czy Lumixem, czy, czy Xiaomi. Myślę, że Lumixem będzie lepiej. Będzie w cztery K. Dobra. Bierzemy Lumixa, składamy statyw i, i przygotujemy. Cóż wam mogę powiedzieć, kochani. Stary Vanguard, ale robotę swoją jeszcze robi. Hopsa, rozłożymy go tutaj najwyżej, jak się da. No i tak, no i właśnie do niego jest ów ta kostka. Ta tutaj, co wam wczoraj pokazywałem. No jeszcze sobie tutaj w miarę, w miarę działa. Głowica trzy D płynnie pracuje, jednakże tutaj, jeżeli chodzi o hamowanie, to źle działa. Zbyt luźno to chodzi. Ja tu pozakręcam wszystko, a to wszystko zbyt luźno chodzi. Tu jest taka śrubka mała. Hmm. Podejrzewam, że tą śrubkę jakbym przekręcił, to będzie ciaśniej. No i co? Trzeba iść po śrubokręty. Bo zaginęły. A. Mm, tam dziady leżą. Ojej.
Apsa. Cześć, Tusia. Co skarbie? No to z powrotem na górę. Ti, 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 ti. To jest maluszki śrubokręcik, to P H zero zero wystarczy. Taki drobniutki krzyżaczek. Tu dokręcimy. Coś to słabo działa. Widocznie tam sprzęgło już jest na nim zerwane. On swoje lata ma. No jest troszkę lepiej. Jest troszkę lepiej. To nic. Tu wiatru dzisiaj nie ma, to po takiego lapsa powinno być dobrze. No, kosteczka do lumiksika, do lumiksika przykręcona. Hopsa. Trzyma się? Trzyma. No i kochani, nie będzie to film, a robimy zdjęcia poklatkowe, więc przestawiam sobie pokrętło w ten tryb. Teraz tak, włączyłem tryb auto I S O, jestem na manualnych ustawieniach i do przysłonę, przysłonę sobie ustawię na cztery i pół. Teraz ręcznie złapię ostrość. Przy cztery i pół jak złapię tutaj na te drzewa swoje, yy, powinno być cacy. Teraz ustawimy sobie ekspozycję. Troszeczkę przymknę, niech sobie podniesie I S O, w razie czego by słoneczko wyszło, żeby mi yy, był, miał tutaj aparat pole do popisu, więc przymknę na może jedna tysiąc trzysetna sekundy. Hopsa. Taki obrałem kadr i tak to będę na szesnaście dziewięć wycinał, więc nie powinno tutaj być z tym jakichś problemów. A to jest cztery trzy, więc sporo będzie obrazu do wycięcia. No zależy mi na tych chmurach, troszeczkę drzew tutaj na górze niech sobie będzie. Będę robić zdjęcia. Jeszcze tutaj w opcję zdjęć sobie wejdę, że odstęp pomiędzy zdjęciami mam mieć, może dajmy trzy sekundy. I niech działa. Aha, nie, dobra, przerwiemy. Przerwiemy. Jak to się przerywało? Tym. Dobra. Wyłączam ekranik. Robię zdjęcia. A ekranik wyłączam, żeby po prostu, kochani, zaoszczędzić pracę baterii aparatu. On sobie będzie robił zdjęcia. Myślę, że tak godzinę, półtorej, żeby porobił. Zobaczymy, ile tych zdjęć, e, zrobi. E, to jest jedna rzecz, a potrzebuję trzydzieści zdjęć na jedną sekundę filmu. A sekund filmu potrzebuję, no, z piętnaście minimum. piętnaście sekund. Więc, więc, <laughs> więc, yy, niech sobie tutaj to troszeczkę podziała. Zawsze mogę potem jeszcze przyspieszyć sobie, jeżeli za dużo tych zdjęć będzie. W każdym razie będę chciał je sobie obrobić w Lightroomie i dopiero potem z nich zrobić timelapse'a. Zobacz, jeszcze muszę z montażystą pogadać <clears throat> o vlogach na skrawki. Zaraz dzwonimy.
Ale... Siema, czekaj, ale to, to już przyspieszę, bo tutaj prywatne rozmowy są. <laughs> No i co? Kierwa, bateria padła. Osmo. <laughs> Robaczki, my w tej chwili z Paulą wybieramy się do sklepu na zakupki. No nie ma chleba. Wyżarli wszystko. Borowego diesla trzeba wziąć. No bo jak żeby inaczej. Opa. Hmm. Mam ochotę pochrupać płatki. O! Tą chemię lubię. I weźmiemy takie. Ma się kota, to takie rzeczy potrzebne. To zresztą widzieliście po ostatnich moich koszulkach na filmach. Ach. Co by tu jeszcze kupić? O, to do kasy. A, tu jeszcze bateryjki muszę. Nie ma małych A A. Ale tu wali. Płyn do spryskiwaczy.
Mhm.
Dobra, chodź. No i co, robaczki, kurde, nie było sierściuchowego żarcia. Jedziemy do następnych sklepów, kurde. O Boga. Ale mi się nie chce.
piętnaście.
Co? <laughs> No i szukamy sierściuchowej karmy.
Minus pięć.
Ale nie ma naszych. Whiskas jest wujkowy, chociaż tyle.
Nie.
A co on chciał?
Blisko.
A Friskas? No to jeden chuj, wszystko jest gówniane.
Jedźmy na smoczkę.
Na smoczkę?
Mhm.
Też daka. Aha, no dobra. To co, nic nie bierzemy.
Nie, nie tam tutaj wiesz.
To jedziemy dalej.
A to jeszcze pojedziemy na przeglądy. Światełka mam do ustawienia. No i dziesięć złotych poszło. Na fakturę. Kurwa, a co? No, weź ją tam rzucić. No. To dalej na zakup. Nie, musiałem ustawić te światła, bo je trochę rozjechałem. Bo robiłem, bo ciemno spadło od samopoziomowania. E, I trzeba było światełka ustawić, kochani. A ja wolę sobie tutaj sprawdzić, a widzicie, to za kuźwa minimalne pieniądze mi tu zawsze robią, to już mnie tak znają, że już tyle samochodów rozwalonych na przeglądy przywoziłem, że wiecie. <laughs> Dobra, jadymy dalej. Proszę bardzo, baranki jak najbardziej mogą być. Pomarańczki na soczek.
Gdzie masz?
No nie wiem, no któreś mówiłaś, to są mandarynki. A to z mandarynki też zajebiste możesz wziąć. A samych pomarańczy to nie widzę, ci powiem. A jednak te tańsze. O, tu jesteś, ja cię tyle szukam. Nie, ja bułek z Biedronki nienawidzę, ja muszę mieć normalną bułkę.
Towi.
A, wujkowi jeszcze na pewno. No na obiad co obiad?
Dobra, to idź do alejki z obiadami.
Alejka z obiadami. Jagodę, jagodę. Weź, weź. Skyr jest fajny.
Dobra. Nakieruj, mówisz.
No nie wiem, nie mam pojęcia, co na ten obiad dzisiaj. O tej porze to już kolacja. Serek biały, twarożek. Na psa, a kluchy są? To jeszcze kluchy trzeba dorwać. No. Mój, jeden z moich ulubionych dań. A mianowicie makaron z białym serem. Od dziecka to lubię.
Jakie makaron wszystkie.
No i kurwa, za duży wybór, no. A może to tagliatelle?
Mm-mm.
Nie? Ja uwielbiam.
Ja nie pasują do mnie sera.
A nie pasują do sera. To spaghetti nie pasuje do twoich sosów, a ciągle kupujesz. <laughs> No to weź. Fusilli. No, Biedronka, jedna kasa czynna. Pierdyliard ludzi. Oh. Dobra, to nie zmieszczę się, żeby przejść. Muszę czekać.
Ale to chyba już do domu, bo głodna jestem.
No ja też głodny. Mam bagażniczek. Kobiety i kluczyki. <laughs> Ale żeś to wdupcyło. Nareszcie w domu. Nie wiem, ale zakupy z moją połowicą to tak potrafią wymęczyć, że... <laughs> A, kupiłem sobie trochę takiego chrupania. Ogólnie to się nie obżeram takimi rzeczami. Choć lubię, ale staram się ograniczać. Biorę Lumixa, kochani. Staram się ograniczać, ale na ten weekend miałem teraz trochę stresów, nerwów. Kiedyś powiem, o co chodzi. Oj, kiedyś powiem wam, o co chodzi. Nie no, wszystko jest w porządku, tak to tutaj nie martwcie nic. Ale pewne rzeczy się zmieniają. No i takie pewne życiowe sprawy. Przyciszyć. Ech, Osmo znów padło, więc nagrywam się przez O B S a po prostu. O, tu jest ta kamerka. Jest dobra, robaczki, już mam tutaj sobie zdjątka z Lumixa. Tu są na karcie. I tu będą jedne zdjęcia. Robimy kopiuj wklej. Niech się to tutaj kopiuje wszystko i potem zajmiemy się obróbką tego. O. Dobra, idę sobie trochę pogadać z patronami i może przygotuję, może już jest vlog nowy na Skrawki Puszczy. A wiecie co, robaczki, powiem wam, że padam, padam na ryj. Tu zdjęcia się już widzę pozgrywały. Także choć tyle. Więc zrobimy tak, że Ja sobie je po prostu przygotuję. Bo mam tu w kilku katalogach, nie, w jednym katalogu. Ile tych zdjęć? tysiąc siedemset czterdzieści trzy zdjęcia Lumix wykonał. Mam nadzieję, że wszystkie są po kolei. Jeden po drugim. Że program nie zmienił nazewnictwa po drodze. Ale widzę, że raczej nie. Raczej nie. To sobie jeszcze przeglądnę. Raczej nic nie pozmieniał. I też widzę, że klatki są w miarę równo naświetlone, więc, więc cacanie. Dobra, to zrobimy to tak, że odpalimy sobie Lightrooma. A wiecie, zrobię to, jeszcze ktoś kuźwa fajerwerki strzela. Zrobię jeszcze tak, że zaznaczę to wszystko i nazwę sobie wszystkie te pliki. No. Aha, teraz muszę wziąć pokaż więcej opcji. Dobra. Zmień nazwę i zaznaczę sobie po prostu T L spacja i tyle. I tutaj już nazwę mi samą wygeneruję po kolei. Przesuniemy do Lightrooma. Pewnie mu chwilę zajmie, zanim sobie <clears throat> powczytuję wszystko, tyle zdjęć. W każdym razie ja już sobie wezmę import i niech on to zaimportuje. Zdjątka, zaznaczymy sobie wszystkie, przeciągniemy do poklatkowych. tysiąc siedemset czterdzieści trzy pliki, no ładnie. Dobra. I teraz to pierwsze zdjęcie i ostatnie. Może inaczej. kontrol A, zaznaczam sobie wszystko, biorę synchronizuj. Znów patrzę, czy mam wszystko zaznaczone i synchronizuj. I teraz replace, czyli zastąp poprzednie, te, które były robione. No i kochani, tak robię do timelapsów rzeczy. Kurde, za długie to szesnaście minut. Dużo za długie. No, jemu to długo zejdzie. Zobaczcie, trzecie, czwarte zdjęcie. Yy, musi sobie to wszystko przemielić. Dobra. No, robaczki moje kochane.
Uff. <laughs> Umordowany jestem, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Eee, eksportuję właśnie zdjęcia do tego timelapsa. Przy okazji puściłem na kanał nowego vloga. O, proszę bardzo, jest już na kanale nowy vlogasek, Zamek Ogrodzieniec. Pyk. O.
Witajcie kochani w ponownym, następnym, kolejnym odcinku Fototripa naszego jurajskiego.
Już sobie idzie. Na razie sobie oglądają patroni. Ile tam jest? Dwie łapki. <laughs> Oj tak, kurczę. Eee, także to już jest. Wam jutro udostępnię, czyli w niedzielę. Nie wiem jeszcze, kiedy się pojawi ten vlogas. Pewnie ten, ten vlogas też się pojawi gdzieś jutro wieczorem, więc yy, tutaj dostaniecie w niedzielę tego fototripa. No, ten na razie ma ile wyświetleń? dziewięć. Pozwólcie, że nie nagrywam już yy, ekranu, bo ten O B S nawet okazało się przy nagrywaniu mi wywala, yy, no się pierdzieli. Mam w planach dzisiaj, jeżeli mi za długo nie zejdzie, to mam w planach dzisiaj yy, jeszcze się tym zająć. Jak na razie to właśnie, o zobaczcie, eksportuję zdjęcia do timelapsa i tych mam jeszcze sporo do eksportu. No jest tysiąc siedemset czterdzieści trzy pliki, więc troszeczkę mu zajmie. Ja teraz zajmę się zapisywaniem moich ustawień, jakie mam w O B S-ie, wszystkich ustawień, bo muszę sobie swoje sceny wszystkie zrobić na nowo przecież. Więc to sobie muszę pozapisywać i dzisiaj wydupcę całkowicie O B S-a. Zainstaluję na nowo, spróbuję znaleźć starszą wersję i zobaczymy, co się na niej po prostu będzie działo. I czy też będzie tak wyrzucał i zrywał. Kurde, jeszcze mi coś oko tak dzisiaj ciśnie, skacze. Moja masakra. O. Okej, kochani, nie będę tego pokazywał, bo, bo, bo ciężko mi jest tu w tej chwili wziąć i yy, odgarnąć to wszystko. Znaczy odgarnąć, ogarnąć to wszystko. Tu nagrywać, tu robić, tu to, tu tamto, a jeszcze parę takich rzeczy naraz robię. Yy, zobaczymy się zapewne, jak to skończę, albo jak się pojawią jakieś niespodziewane problemy. No.